Jest już lato, a ty dalej nie zbudowałeś wymarzonego składu? Wbijaj na supercoinsy kropka p l. Z okazji eventu Summer Hit Coinsy kupisz taniej na każdej platformie. Możesz też wziąć udział w konkursach, które do zgarnięcia są kolejne świetne karty. Z kodem rabatowym Pablo dostaniesz dodatkowe pięć procent zniżki na monety. Szczegóły promocji znajdziesz w opisie. Polecam. Siemanko, witam was bardzo serdecznie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja jestem Pablo, to kolejny odcinek FIFA dwadzieścia Ultimate Team Road to Glory. Dzisiaj naprawdę wyjątkowy odcinek, ponieważ otworzymy sobie dwie paczki Deluxe, gdzie będziemy mieli do trafienia najlepsze karty z najlepszych pięciu e, lig. Zobaczymy, co trafimy. Mamy takie dwie paczki, także właśnie, właśnie e, wysyłam ostatnią i zobaczymy, co e, fajnego wypadnie. Szczerze mówiąc, po ostatnim fut Champions, gdzie walczyliśmy o Ultimate Tots, nie grałem e, w ogóle. E, za jedenaście minut wychodzą nagrody za fut Champions, za Golda jeden, niestety nie za Elitę. Także zobaczymy, co fajnego mi wypadnie. Także no do trafienia mamy naprawdę fajne karty. E, nie jest to paczka z mm, Totsem z drużyny Ultimate. Myślę, że takiego, taką paczkę jeszcze dostaniemy, tak mi się przynajmniej wydaje. E, ale zobaczymy. Dobra, otwieramy pierwszą pakę, e, zobaczymy, co poleci. Może wreszcie jakieś będzie większe szczęście, bo naprawdę ostatnio nie jest za dobrze. E, no i dobra, oczywiście <laughs> mamy walkoucik i zobaczymy, czy to będzie Tots z Premier League, czy z Ligę. Mamy e, Totsa z, e, z Serie A, jest to Kostas Manolas dziewięćdziesiąt trzy overalla. Moi drodzy, to jest ym, karta, która sprawia, że jestem coraz bardziej załamany na tą grę. Naprawdę, ja nie wiem, co jest z tym kontem nie tak. Dlaczego jest kolejny obrońca środkowy, którego kompletnie nie połączę? Dlaczego kolejny środkowy obrońca? Pewnie za dziesięć minut będę odbierał nagrodę za fut Champions i ponownie dostanę jakiegoś Hummelsa e, i jakiegoś innego niefajnego zawodnika. No, w każdym razie no, trafiamy Manolasa, no nie jest to najlepszy traf. E, ile w ogóle Manolas jest warty, tak, tak... E, poza tym, no warty jest ponad dwieście tysięcy, no prawie dwieście tysięcy, sto osiemdziesiąt, sto pięćdziesiąt. E, cena nie jest taka niska, dobry obrońca na pewno, ale jest to cały czas obrońca, no i jej, dajcie coś dużo lepszego, mm, jakąś pozycję ofensywną, jakiegoś pomocnika defensywnego e, na fajnym poziomie. No zobaczymy, zobaczymy, może teraz coś poleci w drugiej paczce, jak nie, no to będzie lipa. Piękne niebieskie flary i mamy zawodnika reprezent... Nie, no... I trafiłem jeszcze tego skurwiela, który wczoraj prawie zabił Thiago, czy tam Kimisia, bo widziałem e, screeny, Hinteregger. To chyba on. No, gorzej nie mogli sypnąć. Gorzej nie mogli sypnąć, naprawdę. Hinteregger osiemdziesiąt osiem, kolejny środkowy obrońca.
Okej, otwieramy paczuszkę z gwarantowanym Ultimate Totsem. Zobaczymy, co fajnego będzie. Dosyć sporo fajnych kart przepalamy, ponieważ przepalam sobie Cuadrado, którego nie przetestowałem. Co prawda Manolasa. Przepalam również Santiago Cazorle, którego trafiłem w paczce z Deluxe Totsem i Immobile. Także mam nadzieję, że coś fajnego wypadnie. Oby wleciała jakaś karta grywalna. Proszę bardzo, proszę. I zobaczmy, co dobrego tutaj wypadnie. Mamy Totsa oczywiście. Jest walkoucik i... Jest Jadon Sancho, jest Jadon Sancho. <laughs> Jest Jadon Sancho. Kolejna paczuszka do otworzenia z zawodnikiem z drużyny Ultimate Team of the Season. Oczywiście jej się pomyliło i dało za e, wysokie wymagania i do tego chyba em, dali złą trafialność w paczkach, ponieważ zamiast Jana Sommera e, wylatywał cały czas Jadon Sancho. Ja również byłem tym szczęśliwcem i trafiłem Jadona Sancho. Prawdopodobnie wtedy miałbym e, Jana Sommera w klubie, a nie e, Sancho, którym tą S B C zrobił później. Aczkolwiek nieważne, dostaliśmy rekompensatę od E A. Jeszcze jedna paczuszka. No i zobaczmy, co fajnego wypadnie. Może jakaś fajna karta, chociaż wątpię. Coś czuję, że kolejny środkowy obrońca będzie u mnie w drużynie, jakiś Hummels, ewentualnie Sommer teraz wyleci prawdopodobnie. Ale zobaczymy, może się mylę, może będzie to coś dobrego. Jest oczywiście Anglia. No i trafiamy ponownie Jadona Sancho. Fantastyczne, e, kurwa, rozegranie ze strony E A.